Na dzień dobry właśnie wypiłem kawę. Ale musiałem się ogolić. Ale mogę wam powiedzieć, że rano chłodniej było, a teraz ogółem pochmurnie jest, ale ogółem ciepło jest. No właśnie. Co mogę jeszcze powiedzieć? No, nagram film wam. Fajnie jest, jak ogółem jest spokój, cisza. Tak powinno być, a nie po prostu nie wiadomo jak. Taki krótki film nagram wam. O, po kawie się odbija. Bo taki człowiek był senny. Kawę się wypije, to trochę pobudza krążenie. Jeszcze nie takie długie włosy. Może jutro się rozpogodzi się. No właśnie. Zaraz zobaczę. Za chmur słońce wygląda trochę. Ale to zachmurzone jest niebo. Właśnie. Patrzę się na przyrodę, bo wszędzie ogółem zielono. Wszystko zakwitło. Bo wiosna, niedługo lato. O właśnie. Tak to jest właśnie. Tak jak dzień, jak co dzień, rok po roku, to sami widzicie, jak to jest.
Właśnie. Na obiad pójdę. Albo tutaj zrobię. No, taki ogółem krótki film. I pozdrawiam moją kochaną dziewczynę, przyjaciółkę. I będzie ogółem narzeczona, a później żona. A wy gadacie ogółem nie wiadomo co. No, może wreszcie wiek przyszedł, żeby połączyć dwa serduszka, jak to się mówi, i mógłbym zrozumieć. Ale ono bardzo już tyle czasu się znamy, już ponad rok czasu. Tak samo jak ta kobieta moja tęskni, żeby mnie zobaczyć, tak samo jak ja bym tęsknię. Takie jest pragnienie po prostu. To widzicie, jak to jest. Może tak miało być to wszystko po prostu. Nie wiadomo, jak to ogółem było. Wreszcie trzeba naprawdę związać się z kobietą tą, która pragnienie ma takie, i po prostu być razem i razem wspólnie, jak to się mówi, zamieszkać i po prostu rozmawiać o wszystkim i po prostu spędzać wspaniałe chwile w swoim życiu, jak to się mówi, żeby jedna i druga osoba była zadowolona z tego, że po prostu Że ta osoba czekała na moment w swoim życiu tak samo jak druga osoba. To jest chyba prawda taka. Nie trzeba się do niczego śpieszyć. Wszystko przyjdzie z czasem. No na razie. Pozdrawiam Was.